Siema, z tej strony Eryk, a to challenge z Oliwią, który polega na tym, że Oliwia zakłada słuchawki albo ja i Oliwia słucha głośno muzyki albo ja i zadajemy pytania.
Albo Mamy na kartkach przygotowane, więc nikt nie wie, co tam ma być. No i będziemy sobie zadawać pytania. I będziemy musieli odczytać z ruchu ust. Tak.
Bo strasznie głośno. Daj, kto pierwszy?
No to Mogę ja.
Dobrze.
Czekaj.
O. I kamerka się wywaliła. <laughs> Cięcie! Potem to wytnę.
Okej, czekaj, sobie włączę.
Chwilka, Oliwia musi włączyć.
Dobra. No. Po pierwsze.
Ile Rezi nakręcił filmów z GTA?
Co? No, jeszcze raz.
Ile Rezi nakręcił Tak.
Ile?
Ile Rezi nakręcił filmów z GTA?
Ile?
No.
Jeszcze raz.
Ile Rezi nakręcił filmów z GTA?
Czekaj, bo mi się muzyka włączyła.
Aha. No wszystko słyszę.
No.
Ile Rezi nakręcił filmów z Nakręcił filmów z GTA?
Ile Rezi nakręcił
Filmów z GTA.
Filmów z Fafa? Co?
Ile Rezi nakręcił filmów z GTA?
GTA. Nie wiem, ale obstawiam, że około 50, nie wiem.
56.
O, no dobrze.
Albo 7.
Dobra, to Teraz ty.
Teraz ja.
Dobra.
Chyba nie było widać mojej głowy, no ale dobra.
Czekaj, Zastopuję.
Kurde, czekaj.
Okej. Jesteś gotowy?
Mhm.
Czekaj, ja włączę muzykę. No, dobra. Dobra, ej. Czy lubisz placki?
Czy?
Lubisz
Czy lubisz?
Placki.
Nie lubię placków.
<laughs> Nie lubisz placków. <laughs> Ja to lubię.
Ale ziemniaczanych.
Dobra. Nie jakieś placki. <laughs>
<laughs> Ale Chyba nie krowie.
Nie wiem. Dobra, no, chyba tak.
Dobra. Ile Rezi ma subów?
Ile? Ile Rezi? Tak?
Mhm.
Co? No ile Rezi?
Ile Rezi ma subów?
Ma słońc?
<laughs> Ile Rezi ma subów?
Ile Rezi ma subskrypcji?
Subskrypcji? A chyba 1 800 000?
1 900 000.
O Jezu.
Wczoraj sprawdzałem.
Aha.
No chyba, że coś mi się powieszyło.
Dobra, to zakładaj.
Teraz ja. Nie, nie macie.
Już nie patrzę. To jeszcze dobra. No. Słyszysz? Nie, nie słyszę, dobra. Dobra, teraz mówię.
Trzy.
<laughs> Nie, jeszcze nie mówię. Od nowa. Masz jakieś rodzeństwo?
Czy masz rodzeństwo?
Masz jakieś rodzeństwo?
Masz
Jakieś.
rodzeństwo.
Masz jakieś.
Masz rodzeństwo.
Masz jakieś rodzeństwo?
Masz dzieci? A czekaj, bo tu się ciszy coś. No dobra.
Dobra. Masz jakieś.
Masz majtki?
Masz jakieś rodzeństwo?
Od nowa.
Masz jakieś rodzeństwo?
Masz jakieś rodzeństwo.
Brawo! No to masz, nie masz.
No mam brata.
No masz brata, ile ma lat? No ma prawie będzie miał 6, rocznik
No, 6. Za miesiąc ma.
No a w ogóle jestem jego kuzynką. <laughs>
Taki lol. Dobra, trzymaj. Teraz jest bardzo łatwe pytanie. Ile Rezi ma lat?
Ile? Ile?
Ile Rezi ma lat?
Wszystko Rezi. Ile Rezi?
Ma lat.
Sra?
<laughs> Ile?
Co? No dobra.
Ile Rezi ma lat?
Ile Rezi? Ile Rezi ma lat?
Ma lat.
Ile Rezi ma lat? Ja nie wiem, obstawiam, że około 22 ma rocznikowo?
Mhm.
No to dobrze. No i to by było na tyle.
Dziękuję za oglądanie i jeszcze mam jedno pytanie.
A nie, dobra. <laughs> Jeszcze jedno pytanie.
Co teraz wspomniałem?
Przepraszam.
Już miałem mówić pa.
No.
Mówiłem?
Nie, nie mówiłeś. Dobra. To czekaj. To... Nie, ty!
No ja!
No. Lubisz?
Czy lubisz?
No, lubisz?
Czy lubisz?
Nie. Lubisz? Lubisz? <laughs> No, ej, dobra, dawaj. Lubisz?
Czy
Nie. Lubisz?
lubisz
Nagrywać? Nagrywać?
nawigację?
Nie. <laughs> Lubisz nagrywać?
Lubisz nawigację?
Nie, tego nie było. Lubisz nagrywać? Nagrywać.
Słyszałem wszystko, bo się wyciszyło. Czy lubisz nagrywać na YouTube?
No. Dobrze. No to by było tyle.
No to pa! Do jutra. Może.